Sponsorem odcinka jest giełda MEXC, która oferuje zero procent prowizji na wszystkich parach walutowych, tysiąc pięćset tokenów, dźwignię do dwustu razy oraz wysoką płynność. Promocja jest ograniczona w czasie, jednak rejestrując się z linku możesz utrzymać część swojej zniżki dożywotnio. Serdecznie zapraszam. Witajcie moi drodzy, z tej strony Crypto Anonym i standardowo zaczynamy szybkie wiadomości ze świata kryptowalut, finansów i ekonomii. Pamiętajcie, że wszystko co mówię to prywatne zdanie, nie porady inwestycyjne. No i zaczynamy. Mamy dzisiaj środę, dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Będą się dzisiaj działy ważne rzeczy, bo mamy zebranie F E D o godzinie dwudziestej. Będziemy znać już wyniki. A tymczasem Bitcoin dwadzieścia dziewięć tysięcy dwieście trzydzieści siedem dolarów i jest praktycznie na zero w ostatnich dwudziestu czterech godzinach. Ether tysiąc osiemset pięćdziesiąt dziewięć dolarów i jest pół procenta na plusie. Cały market tu też jest praktycznie na zero, wynosi jeden bilion dwieście szesnaście miliardów dolarów. Najlepiej sobie poradził Dogecoin, <laughs> pewnie na wieść zmiany Twittera, dziewięć przecinek piętnaście procent, siedem przecinek trzydzieści dwa procent mamy na X D C i oś, nie, i sześć przecinek siedemnaście na T trzy. Na koniec mamy spadki na Pepe trzy przecinek pięćdziesiąt sześć procent, Filecoin trzy i pół procent niecałe i Fantom trzy przecinek trzydzieści jeden procent stracił. No i dobra, przejdźmy sobie do CryptoRank, żeby zobaczyć, co tutaj się dalej wyszukuje przez ludzi. Cały czas ChainGPT, DexCheck i Arkham tutaj od kilku dni nam towarzyszy. I tak samo najwięcej wizyt ChainGPT, mm, DexCheck i Bitcoin. Więc nic tutaj nam się nie zmieniło. Na wykresie tutaj się, tak jak sobie spojrzymy na te takie wzrosty, spadki, boom, wzrosty, spadki, boom, to można by było pomyśleć, że mamy wzrost, spadek i może będzie boom. Niektórzy mówią, że spadniemy do siedemnastu tysięcy dolarów, mm, <laughs> że może być taki mocny spadek. Ja bym się zapytał, skąd, panie, taka podaż? Bo pamiętajmy, że ostatnia cena, gdzie byliśmy na około piętnaście siedemnaście tysięcy, była spowodowaną lawiną bankructw wielkich firm, które posiadały duże ilości bitcoinów. No dobra, tam F T X akurat nie posiadał, ale wcześniejsze firmy, które padały, posiadały. Była straszna panika i było bardzo niedowartościowany przez moment Bitcoin. Teraz, żeby coś takiego się stało, musiałby właśnie upaść jakaś duża giełda typu Binance, może aż jest za duży, no ale powiedzmy, że może być. Albo jakiś Tether, to nawet byśmy mogli zobaczyć niższe poziomy. Ale czy to jest realne? Bo na moje to i Tether upada już od dziesiątek tysięcy lat. <laughs> No żartuję oczywiście, od długiego czasu upada i upaść nie może. A co Binance? Myślę, że F A T jest troszeczkę przekolorowany i że sobie poradzą. Może po prostu stracą jakąś pozycję na rynku, chociaż jak patrzymy na ich produkty, to naprawdę świetne są to produkty.
Ym, i nie wiem, czemu by mieli stracić, nie? Bardziej może po to, że będzie cały czas mm, wyłudzanie danych osobowych, próba powiązania wszystkich, gdzie, kogo, do kogo należą dane kryptowaluty, no to może faktycznie tutaj giełdy, które nie mają K Y C, e, czyli takie na przykład MEXC, mm, którego można używać z Tora, e, logując się na czystym komputerze, tylko używać na skrzynce pocztowej, która też została założona z Tora. W takim przypadku jesteście prawie całkowicie anonimowi. E, więc ym, no, w każdym razie wydaje mi się cena siedemnastu bardzo mało realna. Na rynku wszystko jest możliwe, pamiętajmy, to nie są porady inwestycyjne, może tak być. Jednak by musiało coś się dużego stać. Ja bardziej mi te skoki przypominają, że Bitcoin wybije tutaj gdzieś jakieś longi i może nam dać pompę. Oczywiście możemy tutaj se chwycić nawet dwadzieścia sześć. Dwustutygodniowa średnia krocząca jest troszeczkę poniżej dwudziestu siedmiu tysięcy i bym w tamtym momencie, jeżeli byśmy mieli jakiś spadek, to tam gdzieś moglibyśmy szukać odbicia. Przynajmniej dla mnie. Dobra, na kalendarz jak sobie zerkniemy, to stopa bezrobocia w Polsce mieliśmy we wtorek pięć procent, czyli tak jak zakładano. Wskaźnik zaufania sto siedemnaście w Stanach Zjednoczonych kontra sto jedenaście, więc tutaj lepiej niż zakładano. No i w środę mamy konferencję prasową F O M C, czyli decyzję Fedu w sprawie stóp procentowych. To jest najważniejsze wydarzenie. Mamy jeszcze wcześniej zezwolenia na budowę, sprzedaż nowych nieruchomości i zapasy ropy naftowej. W czwartek oprocentowanie depozytów i także decyzja w sprawie stóp procentowych w strefie euro, P K B Stanów Zjednoczonych z takich ważniejszych rzeczy i zdeklarowani wstępni bezrobotni. No i dobra, lecimy sobie już z wiadomościami, aby nie przedłużać. Drogi widzu, czas na małą reklamę. Jeżeli chcesz wesprzeć kanał lub jeżeli nie chcesz rozsyłać na wszystkie strony swoich dokumentów, to zastanów się nad giełdą MEXC. Giełda MEXC posiada wysokie wolumeny, dużo par walutowych, wysokie dźwignie nawet do dwustu razy, a dodatkowo nawet darmowe prowizje na niektórych rynkach, na przykład na spocie. Więc zastanów się, dodatkowo możesz handlować bez K Y C. Na początek wieloryby coraz bardziej aktywne. Mówi się, że długoterminowi hodlerzy przesuwają swoje bitcoiny i właśnie tutaj ten spadek może być spowodowany przez nich, przez to, że właśnie oni wysprzedadzą się. Tylko że powiedzmy ja jestem długoterminowym hodlerem, który nie rusza swoich bitcoinów od kilku lat, siedmiu, pięciu, sześciu, tylko dokładając je cały czas. I nie mam ochoty jakoś sprzedawać swoich bitcoinów. Chyba że jeżeli ma ktoś firmy, jakieś kopalnie, to rozumiem, że musi odciąć na koszty tej firmy, żeby utrzymać się, nie zbankrutować, a kiedy jesteś inwestorem z nadwyżek własnych kapitałów, to nie masz żadnej presji, więc ja akurat tego nie rozumiem, ale może coś w tym jest. Zobaczymy, czas pokaże. Meta wycofuje się z produkcji swoich gogli V R Quest Pro.
Więc tutaj jedne gogle będą mniej. Ja uważam, że to jeszcze jest technologia, która jest w trakcie rozwoju i nie warto się w nią za bardzo pakować, chociaż podobno te nowe gogle od Apple mogą troszeczkę nam pozmieniać. Jestem ciekaw, ile to w ogóle będzie kosztować. Mówi się, że nawet piętnaście tysięcy złotych, więc niezła przeginka. To trzeba poczekać, aż to się ustabilizuje, kiedy takie okulary będą po- normalnie wyglądać jak normalne okulary, a nawet jak soczewki, to myślę, że wtedy mm, będzie to super wymiatało w świecie. Mm, a teraz to cały czas są, tak jakby powiedzieć, testy. Pierwsze radio ze sztuczną inteligencją w roli prowadzącej. Niezła sprawa. A I Basia będzie prowadziła eventy. Można tu sobie, klikniemy sobie tutaj, to mamy informację Radio Piekary.
Pierwsza w Polsce prezenterka radiowa A I.
Jestem Basia.
To będzie jedyne.
No, więc jest to Basia, która będzie w radiu Piekary na którychś tam godzinach nadawała już od dwudziestego drugiego lipca od godziny dwunastej. Regionalna rozgłośnia osiem osiem przecinek siedem F M, jeżeli ktoś by chciał posłuchać. Oczywiście pewnie w necie też można znaleźć ją i sobie posłuchać, ja jeszcze nie grzebałem. Przechodzimy sobie do C E O OpenAI, który wypuszcza własną kryptowalutę WorldCoin. Ja już o tej kryptowalucie mówiłem wam z dwa miesiące temu, podejrzewam, albo miesiąc temu, kiedy się pojawił właśnie prospekt. Nie czytałem co prawda jeszcze white paperu, więc tym samym też nie zainwestowałem jeszcze w tą kryptowalutę. Sam kurs kryptowaluty się wahał na wydaniu, nawet trafił w pięć dolarów chwilowo, no ale teraz jest w okolicach dwóch dolarów, dwóch dwadzieścia. Muszę się zapoznać z projektem i dopiero wtedy będę, może nagram jakiś odcinek, co ja o tym myślę. W każdym razie, no bo wiadomo, jeżeli ktoś ma duży rozgłos, a czat A I na pewno ma duży rozgłos, no to można to zrobić łatwy skok na kasę, ale też można zrobić coś pożytecznego. No i, i tutaj trzeba tutaj wybadać, w którą stronę to ma iść. Elon Musk zmieniał nazwę Twittera na X, co nie jest nadzwyczajnego. Jeżeli oglądacie ten kanał, to doskonale wiecie, że było mówione, że Elon Musk chce stworzyć platformę X, którą ma domenę x kropka com, która już prowadzi do Twittera i, i chce tutaj sprawi-, zrobić taką platformę od wszystkiego. Był zafascynowany chińskim WeChatem, którym mogłeś płacić, którym mogłeś pisać, publikować różne rzeczy i tak dalej. No i on tutaj sobie powolutku chce coś takiego zrobić, no i powolutku to buduje. Putin nie be-, będzie wykluczony ze szczytu BRICS, R P A go nie chce, tak wynika z tego artykułu. Mówi, rząd R P A mówi, żeby mógł stanąć na kwestii, żeby trzeba było aresztować prezydenta Rosji, co by doprowadziło do wojny. Tym samym Putin będzie tam jako wideokonferen-, na wideokonferencji.
A zagranicznych spraw będzie minister rosyjskich spraw zagranicznych Sergiej Ławrow osobiście. No więc tak to będzie wyglądało, więc ciekawe rzeczy się na świecie dzieją, a TikTok, korzystając z okazji, wprowadza możliwość publikowania nie tylko filmów, ale i także tekstów, które są bardziej za, zaawansowane niż na Twitterze, że możecie tam troszeczkę porobić różnych rzeczy. Sam jeszcze tego nie testowałem, ale na pewno po tym filmie jak nagram, to potestuję. Dobra, lecimy sobie dalej. Te czynniki wskazują na akceptację płatności kryptowalut przez Twittera. Twittera czy Xa, myślę, że prędzej czy później będzie tam obieg kryptowalut i to nie mały, i to może się też mocno przyczynić do, na następnej hossie do jakiegoś wielkiego wzrostu, ale powolutku myślę, że Elon ma tutaj sporo planów na tą platformę. Łowcy nagród wytropili portfele Do Kwona. O co chodzi? No, o firmy, osoby prywatne, które śledzą blockchaina i doszukują się powiązań. Takich firm będzie coraz więcej, takie firmy będą potrzebne w śledzeniu złodziei i w śledzeniu nas, uczciwych ludzi, które po prostu będą patrzyły po księgach, gdzie są przepływy. Jeżeli będą mieli bazy danych na przykład z giełd, czyli robionych K Y C, to mogą powiązać te przepływy, mogą sprawdzić, kto gdzie to przesyła i potem: panie, pan tu tyle zarobił w krypto, gdzie są te pieniądze? E, mogą nawet ocenić na przykład, kiedy się skeszowałeś, na przykład kiedy będzie przelew e, z twojego prywatnego portfela na giełdę i już to nie wróci, albo będzie przelew na jakiś kantor, więc mm, no co wam powiedzieć. Celsius Network, czyli upadła firma z ostatniej bessy, mm, zwróci pieniądze. Mm, mówiło się o osiemdziesięciu pięciu procentach, mm, jednak tutaj chyba nie ma dokładnych informacji, jak dobrze czytałem. W każdym razie każdy uprawniony posiadacz konta Celsjusza, który nie zrezygnuje z ugody, otrzyma rekompensatę o sto pięć procent kwoty podstawowej. To ciekawe, jeżeli tutaj o, im się udało wyciągnąć jakieś pieniądze, nie wiem, może jakieś odszkodowania dostali albo nie wiadomo co, to w każdym razie w każdym razie by to było bardzo ciekawe, żeby dostali pięć procent nadwyżki. Ale czy im wystarczy? Czy im wystarczy na to mm, pieniędzy? Czy to może jest tylko gadanie, by y, zamydlić ludziom oczy? To jest ciekawe. E, ciekawe, trzeba się z tym zapoznać głębiej, jeżeli was to interesuje, jeżeli jesteście tam, no nie wiem, po, po Terrze, jeżeli ktoś trzymał jeszcze w Celsjuszu swoje pieniądze, to myślę, że inteligencją za bardzo nie grzeszył. E, w każdym razie, jeżeli ktoś ogląda i stracił te pieniądze, to warto się zapoznać z tym, jak odzyskać te pieniądze. A teraz przechodzimy do wiedzy głupców, czyli predykcje. Bitcoin może kosztować pięćdziesiąt tysięcy dolarów pod koniec roku. E, tutaj taka nadzieja, <laughs> może tak być. Nie wiem, nie chce mi się nawet dalej mówić, kto to mówił, bo mógł to powiedzieć nieważne kto i tak to jest ciągnięcie z rękawa, nie wiem, rzucanie kostką i tak dalej. A następna predykcja, Bitcoin może osiągnąć sto osiemdziesiąt tysięcy dolarów do kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli przed halvingiem. Ma to się stać na po-, na, za pomocą E T F-u, który BlackRock by wprowadził. Oczywiście taka możliwość jest realna, tylko myślę, że takie coś by nam zniszczyło cykl. A poza tym myślę też, że Bi-, BlackRock doskonale ma świadomość, jak chodzą cykle Bitcoina i będzie chciało, zm-, jeżeli się okupili przez MicroStrategy, jeżeli się okupili przez inne firmy w Bitcoiny, to będą chcieli zmaksymalizować zyski, więc dokładnie będą wiedzieli, kiedy wydać E T F, żeby właśnie było to, podejrzewam, na samej górce Bitcoina i taka wiadomość mogłaby zawrócić Bitcoina, bo cały rynek może grać pod to, że będzie E T F wprowadzony, więc będzie dostarczana, e, g-, gotówka, wartość z zewnątrz, a kiedy ta wartość już zostanie doświadczona, albo kiedy będziemy informację, że na przykład tutaj X Y N wchodzi E T F, no to ja bym, jakby były wysokie ceny, bo oczywiście jeżeli teraz to zrobią przy trzydziestu tysiącach, to ja się nie wysprzedam, ale gdyby były na przykład ceny typu osiemdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt tysięcy, to ja bym się zastanowił nad skeszowaniem nawet prawie całego portfela, oprócz oczywiście tej części portfela, która jest na sprzedaż, bo pewna część mojego portfela nie jest na sprzedaż. Mm, to tyle oczywiście, to nie porada inwestycyjna, tylko moje prywatne zdanie, mówię wam, co ja robię ze swoim portfelem, nikomu nie każę robić nic innego. Dobra, moi drodzy, przechodzimy do analizy. Bitcoin przetransferował w ostatnich dwudziestu czterech godzinach dwa przecinek prawie sześć miliarda dolarów. Mamy trzysta siedemdziesiąt pięć egzahaszy hashrate sieci, e, dwadzieścia dwa satoshi za byte opłata, to jest niecały dolar, więc tanio. trzydzieści cztery gwei mamy na Ethereum i dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy ethery spalone w ostatnich dwudziestu czterech godzinach. Na giełdę wpływa nam czternaście tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt bitcoinów i trzydzieści prawie osiem tysięcy etherów, więc sporo, ale też sto trzydzieści jeden milionów w stabilnych walutach. Dodatkowo tak wygląda netflow, możecie sobie zatrzymać i zobaczyć, gdzie płyną pieniądze. Wolumen na futuresach, e, wolumen na futuresach siedemdziesiąt pięć przecinek osiem miliarda dolarów. Dlaczego wam pokazuję? Dlatego, że jeżeli wolumen na futuresach rośnie, to też mamy prawdopodobieństwo, że, e, ma, będzie wykonany jakiś ruch. Mm. Co tutaj jeszcze widzimy? Aha, dwustutygodniowa średnia krocząca, tak jak mówiłem, zbliża się do dwudziestu siedmiu tysięcy i tam bym gdzieś szukał odbicia. Oczywiście przebicie jest jak najbardziej realne, ale zawsze ta dwustutygodniowa średnia lubi trzymać cenę. Jesteśmy dodatkowo na rozdrożu, nie mamy ani strachu, ani chciwości, doda-, równiutka pięćdziesiątka. No i tutaj w sumie nic dziwnego, sam bym też, sam też tak się czuję. Dodatkowo warto sprawdzić, co się dzieje jeszcze z górnikami, bo górnicy ostatnio dużo sprzedawali. Możecie sobie tutaj zatrzymać i zobaczyć inne, e, także, e, tutaj nupla macie, o właśnie, i tutaj widzimy, że górnicy troszeczkę ograniczyli tą sprzedaż w ostatnich, e, dniach, bo tutaj zobaczcie, jakie były wielkie piki. Ograniczyli sprzedaż, a tym samym cena bitcoina zaczęła spadać. To jest, e, ciekawa sytuacja, bo wcześniej ktoś tą podaż bitcoina cały czas skupował, co też jest bardzo ciekawą sytuacją. No dobra, moi drodzy, lecimy sobie dalej. Mm, widzimy tutaj zablokowane waluty, więc też możecie sobie zobaczyć, które się odblokują. No i tutaj na mm, kontrakcie Ethereum bardzo dużo już jest Etherów, bo dwadzieścia dwa przecinek zero dwa miliona to daje nam osiemnaście aż procent, osiemnaście przecinek zero siedem procent całego total supply Ethereum, plus Ethereum się wypala i ja jestem naprawdę ciekawy, co się stanie z ceną Etheru na tej hossie, bo mamy dwa mocne mm, presje podażowe, e, popytowe, przepraszam. Z jednej strony ten kontrakt, który jest ładowany coraz więcej Etherów, z drugiej strony spalanie, em, em, spalanie Etheru, który widzimy, mamy już tylko sto dwadzieścia milionów dwieście trzydzieści, dwieście dwadzieścia trzy tysiące sztuk, więc cały czas nam ich spada, więc w pewnym momencie cena musi zrobić boom. Oczywiście nie porada inwestycyjna. Na koniec sprawdźmy sobie, co się dzieje z portfelami M T Gox. Nic się nie dzieje od dwa tysiące osiemnastego roku, nie mamy żadnego poruszenia. No i poziomy, poziomy, moi drodzy, trzynaście tysięcy sześćset bitcoinów na sprzedaż przy trzydziestu tysiącach, a na zakup pięć tysięcy czterysta na dwudziestu dziewięciu tysiącach, a widzimy, że rynek więcej się ustawia na dwadzieścia osiem tysięcy i jest to trzynaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt bitcoinów na zakup czeka tam, więc tak jak wam mówiłem, te dwadzieścia siedem tysięcy może być ciężko do przebicia, ale oczywiście to są tylko zlecenia i mogą być w każdej chwili przestawione. Dzięki, moi drodzy, zostawić do końca. Jeżeli tutaj wysłuchałeś, napisz komentarz, zostaw łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujesz kanału, a podoba ci się taki kontekst szybkich wiadomości, szybkich informacji, szybkiej analizy, to daj suba. No i co? Życzę tobie całego miłego weekendu i uważajcie na swoje pozycje, bo wieczorem może trząsnąć rynkiem, dlatego że jest posiedzenie Fedu i, i tutaj może się rozgrywać. W takich zazwyczaj chwilach jest góra, dół, góra, dół, wybija wszystkie pozycje. No i jeżeli ktoś tam ma jakąś na to strategię, to oczywiście można na tym zarobić, ale zazwyczaj można się łatwo zlikwidować. I dobra, moi drodzy, dzięki jeszcze raz, życzę wam jeszcze raz całego e, miłej końcówki tygodnia i słyszymy się w piątek. Elo! Sponsorem odcinka była giełda M E X C, która oferuje najniższe opłaty transakcyjne ze wszystkich giełd. Serdecznie Cię zapraszam.